Mówią nam o Zielonym Ładzie. Jak to dobrze paliwa przejściowe robili. Paliwem przejściowym był gaz, dopóki płynął do Niemiec przez Nord Stream. Jak przestał płynąć, teraz nagle się pojawiła kolejna dyrektywa, która mówi o termomodernizacji. Macie sobie montować pompy ciepła. A dlaczego? No z prostej przyczyny. Bo największym producentem pomp ciepła po Chinach są Niemcy. No i jak zwykle, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę. Za każdym razem, każda dyrektywa unijna ma być tak skonstruowana, żeby dostawały w dupę te mniejsze kraje, takie jak Polska między innymi, a Niemcy na tym korzystają. Jeśli to jest dobry biznes, to się opłaca. W innym wypadku nie. Może w końcu europarlamentarzyści z Polski ruszą swoje cztery litery i zawalczą o to, żeby Polska mogła godnie żyć.
Jak my nie zawalczymy, to nikt!
Koledzy, koledzy, dziękuję wam dziś, dzisiaj wszystkim za to, że przybyliście. Jeszcze nie kończymy, ale dziękuję wam bardzo, bo to na waszych barkach spoczywa odpowiedzialność za ten kraj. Są tutaj też koleżanki, im też dziękuję. Dziękuję waszym rodzinom, bo one wiedzą, że dla was to jest jakieś poświęcenie. Musieliście wziąć urlop, mogliście go spędzić z rodziną, ale nie, musieliście przyjechać do Warszawy, żeby wyprostować paru baranów. Słuchajcie, żebyście też mieli świadomość, to nie jest pierwszy i ostatni protest. To jest dopiero początek naszej walki. Ci euroidioci, łącznie z polskimi rządzącymi i opozycją, oni się nie poddadzą. Oni dalej będą chcieli nas niszczyć. Oni się nie poddadzą. I tylko wiara w takich ludzi jak wy, że my się temu przeciwstawimy.
Ja wam bardzo dziękuję za to, że przyjechaliście. Dziękuję tutaj innym organizacjom związkowym. Jest tutaj Jedność Górnicza. Jest tutaj Solidarność osiemdziesiąt. Jest Kontra. Nie chcę wymieniać jednego związku, którego tutaj nie ma. Wy wiecie, o który chodzi. Ale oni mają teraz negocjacje z rządem. Ich sprawa. Ich sprawa. Przyszłość ich rozliczy. Przyszłość ich rozliczy. Ja oddam tu głos jeszcze koledze, ale wy pamiętajcie, jak ta demonstracja się skończy, będzie następna. Ona będzie w niedługim czasie. Jeśli nie wycofają się z chorych pomysłów, to będzie kolejna. Jeśli nie zaczną inwestować w nasze kopalnie, będą kolejne. Idą wybory, dużo tu było powiedziane. Ja nie mówię, na kogo macie głosować, czy to ma być PiS, Platforma, S L D, ktokolwiek inny. Dla mnie większość tych ludzi w tych partiach to są zwykłe barany, choć trafiają się tam też ludzie porządni, jednej i z drugiej partii, ale większość to są barany. Do was tylko apeluję, żebyście głosowali na mądrych ludzi. Słuchali, co ci ludzie mówią. Mówili tutaj już koledzy o takim jednym przewodniczącym, który przeszedł nawet przez Parlament Europejski. Przyjechał do Bytomia. Niestety nie mogłem być na jego spotkaniu. Tak, Donaldzie Tusku, o tobie mówię. Bezczelnie, mówi Ministerstwo Przemysłu wam przeniosę. Idiota! Za jego rządów zniszczono Śląsk. Za jego rządów likwidowano przedsiębiorstwa na Śląsku. Gdyby on jeszcze rządził, to po co te ministerstwo tam przenosić? Tam by już dziury na dziurze nie było. I teraz, żeby nie było, że tutaj pogłaskam kolegów z PiSu. Nie! Następni idioci! Morawiecki, nasz poseł, reprezentant! Facet! Facet! Morawiecki! Morawiecki! A! Choć to... Nie wiem! Czy mówiąc o Morawieckim, to nie będę mówił o To przecież to jego wychowanek! Morawiecki to pupil Tuska! Tą samą politykę kreowali! Ale powiem wam coś ciekawego. Kryzys energetyczny w Europie nie rozpoczął się od napaści tego bandyty Putina na Ukrainę. Ten kryzys rozpoczął się trzy lata temu. Trzy lata temu z Morawieckim wykrzyczałem mu to na ulicy. Człowieku, niszczysz nasze kopalnie, a Rosjanie wycofują swój węgiel z naszego rynku. Za chwilę Polacy zostaną bez energii. A on mówił, spokojnie, ja będę miał gaz. Okazało się, że gazu też nie ma ten idiota. I co teraz? Dlatego apeluję, apeluję do was, głosujcie na mądrych ludzi.
Panowie i panie, chciałbym wszystkim serdecznie podziękować za przybycie na tą dzisiejszą manifestację. Proszę o spokojne rozchodzenie się do autokarów. Chciałbym serdecznie podziękować i zwrócić uwagę, kto tutaj dzisiaj z nami przyjechał. Dziękuję Związkom Zawodowym Odkrywka z, z Bełchatowa, Związek Zawodowy Kontra z Tauronu, Związek Zawodowy Solidarność osiemdziesiąt i Solidarność osiemdziesiąt R P. Jeśli kogoś... Związek Zawodowy Jedność znowu. Jeśli kogoś pominąłem, przepraszam, dziękuję jeszcze raz. Zgromadzenie uważam za zakończone. Panowie, spokojnie rozchodzimy się do autokarów. Dziękuję.